Jan zawsze miał cały świat u swoich stóp. Syn jednej z najbogatszych i najpotężniejszych rodzin w Warszawie, dorastał w otoczeniu przepychu, gdzie luksus i ostentacja były jego chlebem powszednim. Jego aroganckie i obojętne zachowanie wobec innych odzwierciedlało nie tylko jego status, ale także wypaczone przekonanie, że świat powinien mu się kłaniać. Dla Jana ludzie byli po prostu pionkami w grze, którą kontrolował, bez żadnej empatii ani zainteresowania losem innych. To sprawiło, że stał się nieczuły i wycofany, co wszyscy, od przyjaciół po nieznajomych, byli skłonni akceptować. Kasia natomiast żyła w zupełnie innym świecie. Prosta młoda kobieta, która ledwo była w stanie opłacić czesne za studia, ciężko pracowała jako asystentka w kawiarni często odwiedzanej przez studentów i pracowników. Była osobą zdeterminowaną i skupioną, z głową nastawioną na przyszłość i determinacją, która potrafiła przeciwstawić się przeciwnościom losu. Jej codzienne życie było ciągłą walką i, w przeciwieństwie do Jana, postrzegała świat w sposób o wiele bardziej realistyczny i empatyczny. Kasia nigdy nie sądziła, że pewnego dnia ktoś taki jak Jan pojawi się w jej życiu, ale przeznaczenie miało inne plany. Wszystko zaczęło się, gdy Jan, jak zwykle, przyszedł do kawiarni otoczony przyjaciółmi z wyższych sfer, rzucając banknoty na stoły i roztaczając wokół siebie aurę wyższości. Kasia, zawsze skupiona na swojej pracy, unikała interakcji, ale nie mogła ignorować spojrzeń i komentarzy, jakie na jej temat kierowano. Ich interakcje były powierzchowne i pełne pogardy. Jan wyraźnie czuł się lepszy. Pewnej nocy wydarzyło się jednak coś nieoczekiwanego. Impreza studencka, podczas której panowała swobodna i niezobowiązująca atmosfera, postawiła tych dwoje w zupełnie innej sytuacji. Kasia, w przypływie odwagi, znalazła się w środku rozmowy z Janem, która do tej pory wydawała się niemożliwa. Ich oczy się spotkały i przez chwilę można było wyczuć napięcie między nimi. Oboje poczuli coś dziwnego, coś, co miało zmienić ich życie na zawsze. Odkrycie nastąpiło nagle, niczym szok, na który Kasia nie była przygotowana. Po nocy pełnej impulsu i chwili słabości z Janem, stanęła w obliczu rzeczywistości, która miała zmienić jej życie na zawsze. Po początkowym zaskoczeniu nastąpiła lawina emocji, strach, dezorientacja i poczucie bezradności, które ogarnęło jej ciało. Wiedziała, że musi coś zrobić, ale co dokładnie? Test nie pozostawił żadnych wątpliwości. Kasia była w ciąży.
To, co wydawało się prostym błędem podczas imprezowej nocy, teraz stało się ciężarem, który musiała dźwigać sama. Nie wiedziała, czego się spodziewać po Janie, ale pomyślała, że przynajmniej trochę go to przejmie. Kasia z ciężkim sercem postanowiła mu powiedzieć. Umówili się na spotkanie, a gdy go zobaczyła, jej oczekiwania szybko opadły. Jan był jak zwykle, nieczuły i obojętny, jakby nic nie mogło go dotknąć. Kasia próbowała niepewnie wyjaśnić sytuację bełkotem, ale zanim zdążyła dokończyć, Jan przerwał jej zimnym śmiechem. Nie wykazywał żadnych oznak zaniepokojenia. Wręcz przeciwnie, pogarda w jego oczach była niezaprzeczalna. Napraw to, nie chcę żadnych kłopotów, powiedział, rzucając banknot na stół, jakby był to zapłata za coś, co uważał za błahe. Jego postawa ją załamała. Kasia, czując teraz ciężar upokorzenia, przełknęła łzy i wstała. Było jasne, że Jan nigdy nie będzie postrzegał jej jako kogoś ważnego w swoim życiu. Po prostu pozbywał się uciążliwego problemu, jakby całą sytuację można było zignorować. Ale w jej wnętrzu zapłonął płomień. Kasia przysięgła sobie, że nie będzie od niego zależna w niczym, że wychowa syna sama, nie oglądając się za siebie. Wiedziała, że droga, którą miała przed sobą, będzie trudna, ale to jej nie przerażało. Zdeterminowana Kasia odeszła, opuszczając to miejsce pewnym krokiem, zostawiając Jana tak, że ten nawet nie zauważył, jak poważne było to, co właśnie zrobił. Idąc dalej, Jan wróciła do swojego zwykłego życia, jakby nic się nie zmieniło. Ale coś w powietrzu wydawało się inne, jakby przeznaczenie już się uruchomiło, przygotowując coś, co wkrótce miało wszystko zmienić dla nich obojga. Minęły lata, a życie Kasi i Jana potoczyło się w zupełnie innych kierunkach, ale wpływ tej jednej wspólnej nocy nigdy ich nie opuścił, w sposób, którego żadne z nich się nie spodziewało. Kasia, pomimo początkowych trudności związanych z byciem samotną matką, nigdy nie pozwoliła, aby przeciwności losu ją zdefiniowały. Zamiast tego, to jej odporność pchnęła ją do przodu. Najwyższym priorytetem stało się dla niej wychowanie syna w atmosferze jak najmniejszego komfortu i miłości. Aby to osiągnąć, poświęciła się nauce, stosując niemal bezwzględną dyscyplinę. Stopniowo zyskiwała szacunek nauczycieli i kolegów, a dzięki wysiłkom Kasi udało się dostać na studia medyczne. Podróż była trudna, ale nie poddała się, wiedząc, że przyszłość jej syna zależy od jej decyzji. Wiele lat później, po wielkich poświęceniach i wysiłkach, Kasia ukończyła studia, została szanowanym chirurgiem i pomimo emocjonalnych blizn pozostawionych przez przeszłość, odnalazła cel w zawodzie, który ją spełnił i dał jej siłę, by iść naprzód.
Tymczasem Jan nadal żył w świecie luksusu i przesady, otoczony powierzchownymi przyjaciółmi i imprezami, które już nie miały dla niego sensu. Jego życie wszystkim wydawało się idealne, drogie samochody, markowe ubrania i dom przypominający pałac. Jednak w środku pustka, którą czułem, tylko się pogłębiała. To, co kiedyś było źródłem przyjemności, teraz wydawało się tylko chwilową odskocznią od narastającego poczucia niezadowolenia. Jego interesy, prowadzone zawsze z minimalnym wysiłkiem, zaczęły napotykać trudności z powodu jego arogancji i złego zarządzania. Ale Jan nie chciał stawić czoła rzeczywistości. Nadal zaprzeczał, że dzieje się coś złego, próbując wypełnić pustkę kolejnymi przyjęciami i zakupami, ale nic nie pomagało. Było tak, jakby świat, który zbudował, powoli rozpadał się wokół niego, a on po prostu nie chciał tego dostrzec. Podczas gdy Kasia udowodniła, że jest silną i niezależną kobietą, Jan pogrążył się w powierzchowności, nie zdając sobie sprawy, że niedługo wydarzy się coś ważnego. Los, jak zawsze, miał swoje własne plany. Pewnego dnia, niespodziewanie, ich drogi miały się ponownie skrzyżować. Oboje mieli zmierzyć się z czymś o wiele większym niż różnice, które ich dzieliły. Coś, co odmieni ich życie na zawsze. Noc ta wydawała się jedną z niezliczonych nocy, jakie Jan przeżył. Po katastrofalnym spotkaniu biznesowym, na którym stracił więcej, niż potrafił zliczyć, poczuł, że musi poszukać ukojenia w swoim starym i niezawodnym sposobie ucieczki – alkoholu. Był zupełnie nieopanowany, ignorował rady przyjaciół i oddawał się drogim drinkom, jakby to mogło ukoić ból porażki, który go trawił. Jego arogancja i poczucie niezwyciężoności sprawiły, że siadł za kierownicą samochodu, nie myśląc o konsekwencjach. I jak można było się spodziewać, wydarzyło się to, co najgorsze. Jadąc z dużą prędkością i będąc pod wpływem alkoholu, Jan stracił panowanie nad pojazdem i uderzył z impetem w drzewo rosnące na poboczu drogi. Uderzenie było brutalne. Metaliczny dźwięk zmiażdżonego samochodu rozbrzmiał w cichej nocy, a Jan stracił przytomność, odnosząc poważne obrażenia ciała. Został natychmiast przewieziony do szpitala. Jego stan krytyczny wymagał natychmiastowej operacji. W szpitalu zapanował chaos, gdy lekarze i pielęgniarki próbowali ustabilizować jego stan. Jednak pośród całego zamieszania Jan pozostawał nieprzytomny i nie zdawał sobie sprawy z tego, co się wokół niego działo. Kiedy był nieprzytomny, jego umysł pogrążył się w niepokojących i mylących myślach. Osłabiony Jan zaczął bardziej niż kiedykolwiek zastanawiać się nad decyzjami, które doprowadziły go do tego momentu.
Przypomniał sobie Kasię, sposób, w jaki ją traktował, pogardę, z jaką zostawił ją samą z ciężkim brzemieniem. Teraz, stojąc na progu życia i śmierci, zdał sobie sprawę, że zniszczył wszystko wokół siebie. Swoją karierę, swoje związki i jedyny przebłysk czegoś prawdziwego, co kiedykolwiek miał Kasię. Ból fizyczny wydawał się niczym w porównaniu z cierpieniem emocjonalnym, które go dręczyło. Żałował każdej podjętej decyzji, ale czuł, że może być już za późno, by naprawić to, co zepsuł. Oderwany od rzeczywistości Jan zaczął odczuwać, jak ciężar jego luksusowego i aroganckiego życia przytłacza go, jakby była to kara za wszystko, co ignorował. Gdy się obudził, pierwszą rzeczą, jaką zobaczył, było jasne światło i dźwięk monitorów, co wskazywało, że znajduje się na sali operacyjnej. Był słaby, odczuwał ból, ale gdy otworzył oczy, jego wzrok padł na znajomą postać, Kasię. Stała przed nim z poważnym wyrazem twarzy, ubrana w biały fartuch, gotowa na operację, która mogła uratować jej życie. Ostatnią osobą, którą wyobrażał sobie w tej chwili, była ta sama kobieta, którą porzucił wiele lat temu. Jednak pośród całego tego bólu i niepewności, przeznaczenie pokazało, że być może szansa na odkupienie jest wciąż w zasięgu ręki. Po operacji Jan przechodził okres delikatnej rekonwalescencji, jednak z czasem ogarnęła go paląca potrzeba rozmowy z Kasią. Chciał przeprosić, wyrazić wstyd i żałować swoich czynów, które przez lata oddalały go od niej. Kiedy Kasia weszła do pokoju, na jej twarzy nie malował się gniew, lecz napięty spokój, jakby już wiedziała, co on powie. Jan z trudem spróbował wstać z łóżka i zaczął mówić słabym głosem. Kasia, ja przepraszam za to, co zrobiłem. Wiem, że nic nie zmieni przeszłości, ale namieszałem i teraz zdaję sobie sprawę, że byłem idiotą. Zatrzymał się, próbując znaleźć odpowiednie słowa, ale wydawały się puste. Nie miały wystarczającego znaczenia w obliczu wszystkiego, z czym się zmagała. Kasia spojrzała na niego przez chwilę, nie spiesząc się z odpowiedzią, po czym przemówiła z niewzruszonym spokojem. Nie jestem już tą samą kobietą, którą byłam kiedyś, Jan. To, co powiedziałaś mi lata temu, zraniło mnie, ale nauczyło mnie być silniejszą. Nauczyłam się walczyć sama, wychowywać córkę i stać się tym, kim jestem dzisiaj. Nie okazywała urazy, lecz jej głos był przepełniony mądrością, którą może przekazać tylko doświadczenie. Los pokazał mi, że szczęście nie zależy od kogoś innego, ale od tego, jak podnosimy się w obliczu trudności. I znalazłam swój cel w robieniu tego sama.
Spojrzała na niego i po raz pierwszy Jan poczuła ciężar własnych wyborów. Kasia dodała stanowczością, która nie pozostawiała miejsca na wątpliwości. Mam nadzieję, że wyciągniesz wnioski ze swoich wyborów, Janie. Może teraz nadeszła twoja kolej, aby stawić czoła temu, co zrobiłeś, i w końcu nauczyć się być odpowiedzialnym za swoje czyny. Po wyzdrowieniu Jan zaczął głęboko zastanawiać się nad swoim życiem i swoimi wyborami. Arogancja i egoizm, które nim kierowały przez tak długi czas, zaczęły się rozpadać. Wiedział, że aby się odkupić, nie może już żyć tak jak wcześniej. Postanowiła więc przeznaczyć swój majątek na szczytne cele, zaczynając od wspierania samotnych matek, które, podobnie jak Kasia, potrzebowały pomocy w godnym wychowywaniu dzieci. Chciał w końcu znaleźć coś, co miałoby prawdziwą wartość, coś, co wykraczałoby poza dobra materialne i pogoń za doraźną przyjemnością. Nie zrobił tego, żeby zaimponować Kasi, ale dlatego, że po raz pierwszy zrozumiał, że prawdziwe bogactwo tkwi w ludzkich relacjach i wpływie, jaki możemy wywrzeć na życie innych. Kasia, teraz pogodzona ze swoją własną podróżą, obserwowała zmianę Jana z daleka. Nie patrzyła już na niego z urazą, ale z poczuciem dumy. Wiedziała, że odkupienie Jan nie zależy od niej, ale od jej własnego wewnętrznego procesu transformacji. Teraz pozostała mu tylko nadzieja, że w końcu znalazł większy cel w życiu. Jan odsunął się od cieni przeszłości i patrząc w przyszłość, zrozumiał, że podąża trudną, ale właściwą ścieżką. Dla niego prawdziwym zwycięstwem było dokonanie zmiany, zaczynając od małych gestów, które odzwierciedlały jego nowy światopogląd. Hej wszystkim! Mam nadzieję, że podobała Ci się ta ekscytująca podróż pełna przemiany, odkupienia i samopoznania. Historia Jana i Kasi pokazuje nam, jak często to właśnie przeciwności losu i błędy nas kształtują i uczą najcenniejszych życiowych lekcji. Kto by pomyślał, że dwie tak różne osoby mogą spotkać się w momencie tak głębokich zmian, prawda? Skłania nas to do refleksji nad naszymi własnymi wyborami i nad tym, jak możemy pozytywnie wpłynąć na życie otaczających nas osób. Jeżeli poruszyła Cię ta historia i uważasz, że jest tu coś wartościowego, nie zapomnij polubić tego filmu. Twoje polubienia pomagają rozwijać kanał i docierać do większej liczby osób, rozprzestrzeniając te ważne przesłania. Jeśli jeszcze nie jesteś zarejestrowany, skorzystaj z okazji i zarejestruj się już teraz. Dopiero zaczynamy, a przed nami jeszcze wiele niesamowitych historii. Włącz także dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnych nowych treści.
Podziel się tym filmem ze znajomymi i rodziną, ponieważ każdy zasługuje na inspirację historiami, które zmuszają nas do zastanowienia się nad tym, co naprawdę ważne. Im więcej osób będzie wiedziało o tego typu treściach, tym bardziej będziemy mogli stworzyć społeczność opartą na transformacji i refleksji. Więc polub, udostępnij, zasubskrybuj i pomóż nam szerzyć to przesłanie nadziei i zmiany na świecie. Wyruszmy w tę podróż razem, bo to, co najlepsze, jeszcze przed nami. Do zobaczenia w następnym filmie, chłopaki.